E, plastry, e, które reumatyczne, które nie, nie, tak naprawdę nie bolą.
Za cztery pięćdziesiąt.
Tak, za cztery pięćdziesiąt i, a są tak mili. A i
A na pokazie były za sto dziewięćdziesiąt osiem.
proszę. Mówię, oferują różne specyfiki tak naprawdę i no mówię, to, to człowiek musi być naprawdę pod, pod żadnym pretekstem, pod włos. Nie znamy takich osób, widzimy, że to są po raz pierwsze osoby, bo jeszcze tutaj sama Trzcianka jest o tyle, no kojarzymy, gdzieś tą panią widzieliśmy i tak dalej, no to wiemy, że być może zajmuje się takim handlem, ale osoby, które po raz pierwszy, nie, nie można ufać. Najczęściej te osoby, które oferują nam te wszystkie piękne specyfiki i różne towary,
To spotkanie było dla nas naprawdę bardzo cenne. Jesteśmy grupą seniorów, oczywiście już starszych takich dziewczynek, które wiele rzeczy nie znają, nie wiedzą, a to nam dużo podpowiedziało, dużo dało do przemyślenia, do zrozumienia. Teraz już bardziej wiemy, jak bronić się przed jakimiś tam przykrymi następstwami, a one no niestety czyhają na nas prawie dnia codziennego. Jesteśmy bardzo zadowolone. To spotkanie wniosło wiele w nasze serca przemyśleń i jesteśmy bardzo za tym, żeby te spotkania odbywały się jeszcze.
o jakąś kawę czy herbatę. No i taka osoba zostaje u nas w pomieszczeniu, w mieszkaniu, my wychodzimy do kuchni i w tym momencie no może jakiś kredyt, tak? Chociaż teraz już ktoś mi doniósł, że tak naprawdę kredyt można uzyskać yy, podając PESEL. Gorąco została podpisana jakaś tam umowa, podejrzewam, że to w tych firmach teraz yy, Provident i inne.
Skoki.
Yy, tak, skoki i windykacyjne się upomina z Wrocławia czy gdzieś. Proszę zapłacić, mówię, proszę pana, no przecież ja w życiu pieniędzy żadnych od państwa nie brałam, no jak tylko PESEL, dane się zgadzają. Instytucje gdzieś tam takie yy, urzędowe, tak, instytucje pomocowe, a, ale mówię, no nie miało prawa to gdzieś tam pewnie być, bo jest dana przecież dana yy, ochrona danych osobowych i yy, no nie ma prawa gdzieś tam, żeby inna osoba fizyczna.
No. Tak. Ten Ekspres Reporter przecież pokazywali na przykładzie tej reklamy ubezpieczenia za życia telewizyjnej.
Mhm. Mhm.
Ubezpiecz się.
Proszę.
Nie musisz y, mieć badań lekarskich, złotówka dziennie tylko. Obalili to, nie? Ale wszystkie równo, nie?
Proszę przymierzyć, to się będziecie wymieniać. Mam ostatnią.
A co to jest?
Nie mam więcej.
Dziękuję.
Proszę przymierzyć, otworzyć, czy jest dobre, czy za duże, to się wymienić, bo nie wiem, jakie dobre.
Ja zobaczymy, jakie Rowerkiem jeździsz?
Nie wiem.